Cześć wszystkim, przed Wami zestaw CaDy Alfa Romeo C czterdzieści dwa z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No i e, zaraz otworzymy sobie to duże pudełko. Pudełko wygląda następująco. Z tyłu mamy tutaj pokazane kilka elementów, D R S. U góry mamy rozmiar opony. Pudełeczko z logiem też zespołu Sauber Motorsport. A więc rozpakujmy sobie ten zestawek. Cyk. O, na pudełku w środku jeszcze numer Daniel wziął, ponieważ jest to oczywiście bolid Alfy właśnie chiński. Jakby firma chińska, to sponsorują chińskiego kierowcę. Wewnątrz pudełko podzielone na dwie części. Zobaczmy sobie, co jest w pierwszej. No jest tak, tak jak tutaj widać na obrazku. Są to felgi i opony. Tak. Pirelli P zero, twarda mieszanka oraz felgi. I teraz drugie pudełeczko. Jeszcze coś tu mamy. O, na środku niespodzianka. Drugi <laughs> bolid. Drugi bolid mniejszy. Jest to Alfa Romeo, również C czterdzieści dwa, tylko w skali jeden do dwudziestu czterech. A to ciekawe. A więc tak, ile tu mamy? Ile tu mamy woreczków? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery woreczki. No i oczywiście tutaj jest duża instrukcja i naklejki. Spójrzmy jeszcze, jak ta instrukcja wygląda. Zestaw, zestaw naklejek na bolid.
Tutaj mamy taką tabliczkę jeszcze z torami Cady. Natomiast sama instrukcja wygląda następująco. Zdjęcia bolidu. No i po kolei instrukcja. Tu widzę, zaczynamy od tylnego zawieszenia. Następnie podwozie, zawieszenie, skrzynia biegów, tutaj układ kierowniczy. Jakby Was to interesowało, to tak, tak wygląda właśnie bolid jeszcze przed złożeniem, tak? Czyli pełno worków, pełno części, dokładnie jest tysiąc sześćset, było tysiąc, tysiąc osiemset sześćdziesiąt osiem części. Także tyle dla Was na ten moment i zaczniemy niedługo składać.